Czy dorastając słyszeliście kiedyś podobne słowa?
Ucz się dobrze w szkole, skończ porządne studia i znajdziesz stabilną, dobrze płatną pracę.
Zgaduję, że dziewięćdziesiąt procent z Was przekonywano, że to jest droga do sukcesu finansowego. Ale jak w takim razie wytłumaczyć to, że bez względu na poziom wykształcenia jedni pracują ciężko i zarabiają mało, a inni mają sporo wolnego czasu i miliony na koncie? Jednym z podstawowych błędów będących przyczyną takiego stanu rzeczy jest sprzedawanie swojego czasu za pieniądze. To pierwsza lekcja płynąca z książki Kwadrant przepływu pieniędzy oraz błąd, który sam popełniam aż po dziś dzień. Aby go zobrazować, Kiyosaki przytoczył krótką i łatwą do zapamiętania historyjkę. Ed i Bill dostali kontrakt na zaopatrzenie wioski w wodę. Pierwszy z nich szybko kupił dwa wiadra i zaczął całe dnie biegać do jeziora i z powrotem. Bill z jakiegoś powodu zniknął, więc Ed nie miał konkurencji. Zarabiał dobrze i mimo że pracował ciężko, był szczęśliwy. Bill miał jednak pewien plan. Zamiast biegać z wiadrami, opracował koncepcję biznesu. Otworzył spółkę, znalazł inwestorów, zatrudnił prezesa i po sześciu miesiącach powrócił z brygadą robotników. W ciągu roku jego zespół zbudował rurociąg, który zapewnił wiosce stały dopływ wody. Płynęła ona niezależnie od pracy Billa, dzięki czemu mógł on podłączać kolejne wioski i zarabiać coraz więcej. Ed natomiast do końca swojego życia pracował ciężko i zawsze miał problemy finansowe. Pytania, które warto sobie co jakiś czas zadawać: buduję rurociąg czy noszę wiadra? Pracuję mądrze czy ciężko? Zostawiłem łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu, czy nie? No ale jakie w ogóle mamy możliwości, jeśli chodzi o pracę i zarabianie pieniędzy? Określa to tytułowy kwadrant przepływu pieniędzy. Po jego lewej stronie znajduje się jakieś dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, czyli osoby, które sprzedają swój czas za pieniądze. Po prawej są natomiast ludzie wykorzystujący dźwignię, a więc na przykład pracę innych, technologię czy kapitał. Każdy kwadrant ma unikatową charakterystykę, inne wady i zalety i wymaga odmiennych umiejętności, żeby odnieść w nim sukces. Pierwszą kategorią są osoby pracujące na etacie. Pracują one osiem do dziesięciu godzin dziennie i zarabiają zazwyczaj kilka do kilkunastu tysięcy złotych. Ważne są dla nich stabilność, pewność i bezpieczeństwo. Nie lubią ryzykować i cenią sobie to, że po pracy nie muszą o niej myśleć i mogą zająć się swoim hobby albo spędzać czas z bliskimi. W tym kwadrancie mamy płatne urlopy, zwolnienia lekarskie i inne benefity jak karty sportowe, dofinansowania do okularów czy opieka medyczna. Niestety, podstawową i niemalże jedyną opcją na zwiększenie zarobków jest zwiększenie stawki godzinowej. W którymś momencie osoby, które chcą zarabiać więcej, przechodzą do kwadrantu S, czyli samozatrudnieni i specjaliści. Te osoby zarabiają zdecydowanie więcej. Często będą to lekarze, dentyści, prawnicy czy informatycy posiadający własną działalność. Ich stawka godzinowa potrafi być naprawdę wysoka, bo sprzedają swoją ekspercką wiedzę i umiejętności. To ile zarabiają, zależy jednak tylko i wyłącznie od tego, ile pracują i jakie ustalili stawki. Jest im łatwiej zwiększać zarobki, ale Nadal sprzedają oni swój czas za pieniądze. Co więcej, najczęściej lubią kontrolę i wszystko robią sami, uważając, że zrobią to najlepiej. Sprawia to, że zazwyczaj nie mają czasu i dużo pracują, bo wszystko jest na ich barkach. Aby się od tego uwolnić, należy przejść na prawą stronę do świata biznesu, zatrudniając pracowników etatowych oraz specjalistów. Naszym celem jest wtedy stworzenie systemu, który będzie zarabiał dla nas pieniądze, nawet kiedy my nie pracujemy. Możemy pojechać sobie na wakacje, a w tym czasie nasz zespół będzie dalej pracował, a nawet rozwijał naszą firmę. Według Kiyosakiego różnica między kwadrantem S a B jest następująca. Jeżeli z jakiegoś powodu nie będzie nas przez rok w firmie, a ona dalej będzie się rozwijać, pozyskiwać nowych klientów i dowozić wyniki, jesteśmy zdecydowanie w kwadrancie B. Jeśli po powrocie nasza firma nie istnieje, no to byliśmy samozatrudnieni. Mówiąc krótko, właściciel biznesu posiada system, a samozatrudniony sam jest systemem. Ostatni kwadrant to I, czyli inwestor. To kwadrant, który jest najbardziej pasywny, co znaczy, że może zarabiać dla nas pieniądze, praktycznie nie angażując w to naszego czasu. Może to być na przykład lokowanie środków w akcje spółek dywidendowych, mieszkania na wynajem czy pożyczanie pieniędzy na procent. To tutaj powinny trafiać pieniądze zarobione w dowolnym z pozostałych kwadrantów, jeśli chcemy być wolni finansowo. Jeśli właściciel biznesu potrafi sprawić, że inni ludzie wykonują za niego pracę, to inwestor sprawia, że pieniądze pracują dla niego. Jeśli chcecie zostać inwestorem, to najlepiej będzie zajrzeć na playlistę Inwestowanie dla początkujących i szybko zdobyć potrzebną wiedzę.